Witam. Wiosenny spacer po ogrodzie daje bardzo dużo przyjemności. Lekko mży, ale można zobaczyć, co się tutaj dzieje. Co urosło, co dołożyć, co uciąć. Rośliny zaczynają ładnie kwitnąć, inne wyrastają z ziemi. Ogród zaczyna żyć. Jest tutaj kilka ozdób, które podkreślają jakość w tym ogrodzie, jego piękno, kiedy to wszystko zaczyna rosnąć. Lubię chodzić tak po swoim ogrodzie, przyglądać się temu wszystkiemu. Ogród jest moją pasją. Nie tylko. Są tu miejsca dość mocno zacienione, jak na przykład te, które w tej chwili się widzi, i bardziej słoneczne. Po prostu ma różne miejsca. Ta strona jest bardziej w cieniu, choć kiedy przychodzi pora i rośliny rosną, to te miejsca są bardzo urokliwe, ponieważ niektóre rośliny potrafią sięgać do pasa. Mnóstwo tu jest lilii i innych roślin, które w tej chwili nie będę wymieniała. Nawodnienie. Cienisty ogród wymaga odpowiednich roślin. Są tu też ozdoby, tak jak wcześniej wspomniałam. To dodaje uroku ogrodowi. Nieprzyszykowana jeszcze fontanna. Przyszykuje się, bo to wszystko trwa. Było zimno i prace ogrodowe nie były jeszcze w moim klimacie. Padało, zimno, deszcze. Tu są położone belki, które będą w jakiś tam sposób dopasowane do rojników.
Jeśli się komuś podobał ten filmik, bardzo dziękuję. Kliknij łapkę. Są to moje pierwsze filmy. A jak to wyjdzie? Wiem, że latem jest tutaj przepięknie. I jak się komu tutaj podoba ten mój spacer, to proszę o potwierdzenie. Dziękuję.